Cześć. Naszym gościem Łukasz Karbowniczek, drużyna BES-BLUM Nieloty. Cześć Łukasz.
Cześć, witam.
Szósty sezon w siatkarskiej Lidze Trójmiasta, trzecia drużyna. Grałeś w drużynie Prototype Volleyball. Przyznam szczerze, że zapomniałem o tym dopiero dzisiaj, jak sobie podglądałem Twoją przygodę tutaj w siatkarskiej Lidze Trójmiasta, to sobie o tym przypomniałem.
Dawno to było, dlatego.
Jeden sezon w tej drużynie występowałeś.
Tak.
Później przeszedłeś do Ekohurtu. Obecna nazwa.
Kiedyś jeszcze Omida, nie?
To znaczy obecna nazwa to jest Ekohurt, wówczas była to Omida, no i od 3 bądź od 4 sezonów BES-BLUM Nieloty.
Nazywał się. Mhm, tak.
Jakbyś mógł pokrótce powiedzieć o tych drużynach historycznych, a o tych Nielotach porozmawiamy sobie za chwilę. Jak się tam czułeś? Czemu finalnie gdzieś tam projekt ten się skończył dla Ciebie? No i słówko.
No to tak, na początku Prototype Volleyball. Myślę, że tam trenowaliśmy w Konradinu w sumie z tymi ludźmi, z którymi grałem.
Mhm.
W sumie tam grałem na przyjęciu jeszcze nie na środku wtedy.
Mhm.
Zapytaliśmy, czy zagram z nimi i stwierdziłem, że w sumie skoro gramy i tak, a w sumie wcześniej jeszcze nie trenowałem za bardzo z Nielotami, w sensie graliśmy na turniejach po prostu, ale w lidze nie.
Mhm.
I stwierdziłem, że w sumie czemu nie, pogramy i tak jeden sezon zagrałem, potem w drugim były jakieś roszady. Stwierdziłem, chyba wtedy zrobiłem sobie nawet przerwę chyba od SL3, bo mieliśmy dosyć dużo turniejów.
Mhm.
No i też potem padła propozycja ze strony Ekohurtu, tak, czyli kiedyś Omidy, żeby na środku dołączyć do chłopaków, ponieważ szukali tam wzmocnienia i stwierdziłem, że jak najbardziej chętnie też pogram sobie tutaj na parkietach SL3.
Mhm.
No a potem no to już Nieloty, że tak powiem, jako cała drużyna zgłosiliśmy się do SL3, bo wcześniej Nieloty nie grały, więc jako że trenowałem z nimi i grałem na turniejach, no to po prostu stwierdziłem, że będę grał dalej po prostu z nimi, zaczynając w sumie od drugiej ligi.
Mhm. Okej, teraz połechtam troszeczkę twoje ego, ale czy nie brakuje ci w tym momencie tej pierwszej ligi? No bo jednak, umówmy się, no jesteś zawodnikiem, który w tej pierwszej lidze spokojnie mógłby sobie radzić. Czy nie brakuje ci trochę tej rywalizacji na wyższym poziomie? Czy uważasz, że ta druga liga w perspektywie kilku sezonów ewoluowała do tego stopnia, że gdzieś tam te poziomy się zbliżyły do siebie, do tego, który był wówczas w pierwszej lidze?
Jeśli chodzi o poziom, to rzeczywiście druga liga naprawdę się wzmocniła i myślę, że w tym sezonie, tak jak w poprzednim na przykład, grały dwie drużyny, trzy no, topowe takie, które w pierwszej lidze mogłyby sobie poradzić bardzo dobrze, co zresztą zobaczymy w tym sezonie w sumie. Więc myślę, że granie na tym poziomie w drugiej lidze też jest dosyć dobrym wyznacznikiem, a także dobrym taką, jakby to powiedzieć, motywacją do gry.
Mhm.
Natomiast też poza SL3 gramy też na turniejach, z którymi, znaczy gramy na turniejach z drużynami, z którymi też, które występują w pierwszej lidze, więc granie na tym topowym poziomie też jakby Występuje u mnie, więc można powiedzieć, że wolę grać z ludźmi, których lubię, spotykamy się też poza grą, lubimy się, doceniamy się nawzajem i mi się wydaje, że to naprawdę mi wystarcza.
Mhm. Mhm. Mhm.
No tak jak mówiłem, granie w drugiej lidze też wymaga i tu nie ma żadnych słabych drużyn. Zobaczymy, jak będzie w tym sezonie, ale wydaje mi się, że dalej ten poziom drugiej ligi co roku jest coraz wyższy i nie ma po prostu tu słabych drużyn.
Mhm. Przez moment zboczyliśmy na tor tej atmosfery właśnie w drużynie. No to powiedz, czy wpływ na to, że w tym sezonie macie zaledwie 7 zawodników, a w poprzednim było tych zawodników no, zdecydowanie więcej, byliście no, liczną drużyną, grupą. No to właśnie, czy nie miało tutaj wpływ atmosfera, czy coś się zepsuło w międzyczasie, czy po prostu no, niektórzy zawodnicy stwierdzili, że to nie jest dla nich, bądź uznali, że w innych drużynach będą czuli się lepiej?
Nie, wydaje mi się, że atmosfera rzeczywiście jest dobra i nie ma tutaj nic do zarzucenia. Chłopaki mieli, ci co nie występują z nami po prostu teraz, mieli problemy zdrowotne niektórzy.
Mhm.
Na treningach było nas 7 osób i stwierdziliśmy po prostu, że skoro trenujemy 7 osób i gramy... Treningi zaczęliśmy po prostu w zeszłym roku, więc stwierdziliśmy, że skoro dalej trenujemy, no to fajnie było rozpocząć po prostu tą drużyną, którą rozpoczęliśmy treningi i dalej się zgrywamy, że tak powiem.
Mhm. Mhm. Czy nie uważasz, że 7 osób gdzieś tam w lidze, no to nie jest troszeczkę za mało? No bo okej, mogą wypaść kontuzje, mogą wypaść jakieś wyjazdy, jakieś problemy osobiste, zdrowotne i czy to nie jest jednak zbyt wąska kadra do tego, żeby rywalizować no gdzieś tam o podium nawet rozgrywek, bo wczoraj pokazaliście super mecz, no ale czy to jednak nie będzie stanowiło problemu w perspektywie czasu, jak myślisz?
Myślę, że jesteśmy na tyle dogadaną grupą, że radzimy sobie w tych sytuacjach, żeby po prostu, żeby wstawić się na mecz i no, tak jak widzisz, w szóstkę przychodzimy nawet na mecz, czasami tego siódmego też nie ma, bo komuś coś wyskakuje, tak jak mówisz, albo sprawy rodzinne, czy jakieś inne.
Mhm.
No, natomiast myślę, że no, może tak być, że kilka osób rezerwa czasami w krytycznych momentach pomaga, ale no, my znamy te plusy i minusy i stwierdziliśmy, że damy radę w tym sezonie coś ugrać i w każdym meczu z nadzieją na dobry wynik wychodzimy na parkiet i robimy swoje po prostu.
Mhm. Okej, powiedz, jak to jest z tymi nielotami? Czasami bardzo dobre mecze, tak jak chociażby ten wczorajszy z Dream Volley, z drużyną, która wygrała 15 z 17 ostatnich spotkań, 3-0, no także jest to na pewno wynik imponujący w tej drugiej lidze. Potraficie wygrać z taką drużyną, a potraficie mieć też mecze, kiedy to wy jesteście faworytem i no kiedy no po prostu wam, można powiedzieć, nie idzie totalnie. Niekiedy tak jest.
No, zgadzam się, takie są mecze tutaj w drugiej lidze, nawet w pierwszej się zdarzają, czasami podglądam.
Mhm.
Czasami dyspozycja dnia ma znaczenie, czasami kto ileś trenuje. U nas nie ma zawodowców w drużynie, natomiast no, trenujemy mimo od roku, ale pomimo tego to jeden trening to w tygodniu to też jest, no, nie jest jakaś duża liczba, żebyśmy po prostu wyglądali jak zawodowcy.
Mhm.
Staramy się robić to, co możemy, no nieraz są po prostu gorsze dni i tyle. No.
Jasne. Szybki teścik wiedzy.
Siatkarskiej Ligi Trójmiasta. Ile masz bloków w przeciągu tych 6 sezonów?
<laughs> Nie mam pojęcia, szczerze, nie liczę tego za bardzo.
98. I z tego co wiem, okej, dobra, to drugie pytanie, ale pewnie też nie będziesz wiedział, skoro mówię, że nie śledzisz, ale jakbyś miał tak obstawić statystyki wszechczasów, na którym jesteś miejscu wśród blokujących zawodników w lidze.
Wiesz co, nie mam pojęcia z uwagi na to, że dosyć dużo sezonów było, a ja chyba nie grałem w każdym. Znaczy na pewno nie grałem w każdym.
Mhm.
Nie wiem też, jak inni chłopacy, czy każdy grał w...
Dobra.
Nie wiem, spodziewałem się, że w dziesiątce, ale
Nie męczę cię, czwarte miejsce, 98 bloków. Wczoraj wyprzedził cię Grzegorz Gnatek. Też no tutaj można powiedzieć ikona siatkarskiej Ligi Trójmiasta. Bodajże w tym momencie tracisz do niego jeden blok, także dzisiaj masz szansę pobić, zarówno dobić do setki, jak i wskoczyć na podium. Tego ci życzę. Życzę Nielotom, żeby wygrali jak każdej innej drużynie. Dzisiaj macie mecz z drużyną Prometeus. Grałeś poprzednio z Prometeusem, pamiętasz tę drużynę?
pamiętam. Tam widziałem jakieś roszady w składzie, natomiast zawsze ta drużyna gra dobrze, mają super zgranie.
Mhm.
Myślę, że będzie trudny mecz. Tak samo jak wczoraj wychodzimy na parkiet i gramy o zwycięstwo. No, nawet nam nie idzie, to walczymy o każdy punkt po prostu.
Życzę wam powodzenia.
Dziękuję.
Dzięki za wywiad. Do zobaczenia.
Dzięki bardzo.